<laughs>
Ej, zombie.
Cik, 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 cik.
W środku jest.
Uciekł.
Gdzie w środku?
Tak jak ja patrzę.
O, ja go chcę.
Z Nocto?
No.
O, trochę pordzewiała ta ciężarówka.
To odnieś tego.
Na karoserii widzę rdzę.
Weź odnieś tego.
E tam, bardzo ładna.
<laughs> Z zewnątrz tak. Środek trochę przeżarty.
A to, ale cały czas Nocto będziesz miał, więc musisz schować na razie go do tego. Tak to nie ma sensu.
Spoko. Dobra.
Chwilę, ja sobie tu muszę Kamila strumyk zresetować.
Okej, nieważne, nie ma nic więcej.
Będę widział, gdzie jesteście.
Dobra, jak to wziąć?
Pod spód weź.
No.
Wy nie jesteście gdzieś tam przy skałce i te rejony?
Okej.
Całkowicie na południu?
No, przelecieliśmy. Gdzie to jest? To jest nad Bereziną, jak dobrze mówię.
Berezino? O cholera, Helka.
Gdzie?
Śmigłowiec.
Ten. Kurde. Dark Reed, wstawaj.
Kurde, nie umiem namierzyć Helki.
Dark Reed.
Jaki zryty jest ten celownik. O, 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 o.
Zawracają.
Bez kitu to jest noktowizorem.
Dark Reed. Odlatujemy.
Mówisz, nie da się noktowizora wyłączyć.
Nie. To weź sobie na ten.
Dobra.
Ej, ale jest luz, bo ja mam dobrego HDR-a.
Lecimy. Adios żyje?
Okej.
Ta.
Mam HDR-a mocnego.
Gdzie Helka jest?
Śmigłowiec nas tu otoczył.
No to poczekajcie, już lecimy.
Kurde.
Właściwie okrąża nas.
Zsiadaj.
Ej, czekaj, bo coś mnie wyrzuciło.
Coś ciekawego macie?
Okej, dawaj.
Widzę, że MFF z noktowizją.
Aha, kryminal, to
No.
No.
kryminal.
To zaraz, zaraz nie będzie kryminała.
Chowajcie się, nie wiem, za budynkami.
O.
Kurde, jaki zryty jest ten celownik. Nie znajdę tego śmigłowca na niebie.
Czego nawalasz?
Oho.
Strzelają do was?
Ta.
Oprócz FFL-a coś macie ciekawszego było?
Nic nie było oprócz FNFL to.
Nie.
Zmień sobie z powrotem ten Kamil.
Co? Nie, ale on jest okej.
Ale nie będziesz widział przez cień.
Kurde, jaki ten celownik jest zryty.
A, no właśnie to chodzi o to, że widzę.
Ha. Adios, schowajcie, nie wiem, za budynkami, dajcie się po prostu.
Ta, tu nie ma budynków, jesteśmy na środku pola.
A, to dobrze.
Okej.
5 km, nie wiem, czy zdążymy.
Weź przyspiesz.
No, przyspieszę jak najbardziej. Tak, lifta mu zrobię
Ups.
Kurde, ten celownik to jest jedna wielka porażka.
A jaki masz ten?
Ja mam M40.
Ja już na nich lecę, żeby jak najszybciej lecieć.
Wyżej.
Wiem, nie bój się.
Dobra, podlatuję.
Specjalnie tak lecę.
Kurde, będzie tu nad nami krążył.
Oho, to strzelił.
To ja.
Kamil strzelił i nie zabił.
Czy ty, Kamil, strzeliłeś w krowę?
Nie.
Kamil.
Po ile macie w magazynku? I ile magazynku?
3.
I u mnie dwa są. No trzeci ten
Nie no
No trzeci jest jako ten
założony.
kurde, ten celownik jest tak zryty.
cały czas, wiesz.
3 kilosy.
To dawajcie, dawajcie.
No jak najszybciej już lecę. 150 na godzinę.
I chyba mu się amunicja skończyła, tak mi się wydaje.
Kurde, ja ponad 200 latałem tym.
No ale zobacz, jak ja lecę, przy ziemi praktycznie już.
Czyli są dwie helki.
Bo nad ten, musiałem pułap podnosić non stop.
O.
Teraz będzie szybko.
A Q cały czas trzymasz?
Tak.
Uważajcie, on będzie leciał tutaj.
No to kurde dziwne trochę.
Jest śmigłowiec, po prawej naszej.
Leci.
Tak, to jest on.
Zawracaj.
No tak.
Wy jesteście wysoko, tak? On nisko.
A. Musisz.
Dogonimy go. Poczekaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
Dobra, jest z twojej strony.
O, kto to za emerki?
Ja z M40.
Aha, to z takiego daleka jeszcze strzelasz, do śmigłowca.
No, na 400 metrów ustawiłem i trafiłem go.
Zawróć.
Prawo, prawo, prawo.
Dobra, poczekaj.
Okej, mam, jest.
Dobra, przeładować się.
Przed nim strzelaj, strzelaj.
Strzelaj go.
Przed nim i w dół.
Dobra. Jak tam samochód działa.
Trafiłeś?
Bardziej w dół, widzę, jak pociski lecą.
Ja nic nie zrobię na razie.
Dobra, wsiadaj, jedziemy.
Zaraz obrócimy.
Kurde, wiesz co, za bardzo trzęsie. Po prostu nie mogę.
Sorry, poczekaj, dobra. Prawa strona.
Teraz.
Kurde. Coś mi blokło kierownicę. Gdzie jesteście?
Gonimy go.
Okej.
No. O ludzie.
Chyba obrywa, ale to mało.
<clears throat>
Reload.
<laughs>
Chyba się nie spodziewali, że dostaną wsparcie lotnicze.
No na pewno nie.
Jak spierdzielają!
<laughs> Kurde, ja sobie muszę
User joined your channel.
Full auto, full auto, już jest blisko.
przeładować tego.
Nawalaj, nawalaj, nawalaj.
TS-a. TS-a.
Yo.
Siemano.
No cześć.
Reload.
Graliście wczoraj do czwartej w nocy. Nie, do piątej w nocy?
Tak, do czwartej.
Do czwartej.
Kamil, twoja ten, zabawa.
Kamil, teraz ty.
Strzelaj, dowolnie.
Z której jest? Czekaj, bo nie widzę. Z tyłu, z przodu?
Patrzyłem właśnie na stream, znaczy na
Przed nami!
Kurwa.
stream, na tubę Kamila.
Strzelaj do niego.
Dowolnie strzelaj.
Ja nie widzę.
Tam tak 4 godziny po
A, bez kitu, dobra.
Odwróć się.
tym, jak poszłem, graliście.
Dobrze, obrywa.
No, wczoraj trochę nam zeszło. Właściwie to dzisiaj, jakby nie patrzeć.
My też, prawie.
No.
Dobra, przeładowuję.
Dobra, prawa strona.
<laughs> Zajebiście. Jeszcze trawa niech się dowie, że ja strumykuję.
Obrywa.
Speed tam pyta, czy to jakaś sieć serwerów. Nie, to akurat jest prywatny.
Nie mam ammo już.
Dobra.
Fuck.
Ale dostępny dla każdego.
Dobra, lewa strona. Te z seriami jakimiś tak.
Ej, ktoś jedzie za nami.
Ty, what?
Obrywa.
<laughs> Ile jeszcze ci zostało ammo?
Uwaga. Daj mi, poczekaj, daj mi zakręcić. Chyba dostał na tyle.
No.
Wyskoczyli.
Gonimy go.
Dobra, przeładowuję. Zejdź niżej i stań tak, żebym mógł ich strzelać z tego.
Oni nie wiem, nie wiadomo, co oni mają. Samochód podjechał tam do nich.
<laughs> My tu ścigamy samochód. <laughs>
Czekaj, gdzie ten heli... O, dobra.
Strzelają.
Wow, to jest dupa.
O cholera!
Nie, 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 uciekamy.
Padłem. <laughs>